Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy N B A. Jak zawsze, na sam początek, wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem, dzięki wielkie. Słuchajcie, niby N B A, ale polecimy dzisiaj z Polską Ligą, bo jak wiadomo N B A się praktycznie kończy i nie ma tego za dużo. Robimy sobie dubla z Polskiej Ligi, na sam początek powiem o promocji, będzie konkurs, no i oczywiście kupon. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie sobie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, to możecie sobie zagrać pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, tracicie te siedem złotych, to jest podatek, ale pięć dych możecie od razu wypłacić na konto bankowe, fajna, mocna promocja dla nowych graczy. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem i można działać. Słuchajcie, konkurs, standardowo pięć dyszek do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładno, dokładną ilość punktów w dzisiejszym meczu pomiędzy, pomiędzy Szczecinem a Anwilem Włocławek. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do siedemnastej trzydzieści pięć. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. Typy. Zaczynamy od meczu Zielonej Góry z Dąbrową Górniczą i gramy tutaj over dziewięćdziesiąt i pół punktów gospodarza. Pojedynek tak naprawdę Dawida z Goliatem. Ekipa z Zielonej Góry jest jak na razie nie do zatrzymania. pięć spotkań ligowych i pięć łatwych zwycięstw. Drużyna prowadzona przez Żana Tabaka imponuje zarówno w defensywie, jak i w ofensywie. Grają najszybszy basket w lidze, a przy tym mają najlepszy wskaźnik ratingu w defensywie. Dzisiaj pojedynek na jeden z najgorszych teamów w lidze, a więc M K S, który wciąż czeka na pierwsze zwycięstwo. Zagramy sobie tutaj over punktowy Zielonej Góry ze względu na ich siłę rażenia w ofensywie i jedną z najgorszych obron w lidze przeciwnika. Pokrywali dzisiejszy rynek w trzech z pięciu dotychczasowych spotkań z o wiele bardziej wymagającymi rywalami. Dorzucamy do tego zwycięstwo Startu Lublin. No, Start zawiódł szczególnie w czwartej kwarcie meczu z Ostrowem, gdzie rzucili tylko dziesięć punktów, pozwalając rywalowi na zdobycie dwudziestu pięciu. Był to w głównej mierze skutek zastosowania obrony strefowej, z którą gracze Detka nie potrafili sobie poradzić. Największym problemem Startu od początku sezonu był brak manewru na pozycji pięć, Kemp nabawił się szybko urazu i zarząd postanowił zakontraktować na okres trzech miesięcy Joshua Szrama, który został zgłoszony do ligi i być może zadebiutuje już w Radomiu. Hydrotruck zbudował ciekawą ekipę za niewielkie pieniądze, jednak zespół z Lublina powinien mieć tutaj sporą przewagę w większości koszykarskich aspektów. No i wrzucamy tutaj nasz kupon, który tak się prezentuje. Od razu przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, no to możecie sobie huknąć pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, które możecie od razu wypłacić. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że wytrwaliście do samego końca. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam do grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam też do brania udziału w konkursie, bo pięć dyszek jak zawsze powędruje do kogoś z was. Słyszymy się niebawem. Trzymajcie się. Adios.